I sponsorem od tego odcinka jest jak zwykle firma Mubi. Więc jeśli ktoś zakupi jakiś samochodzik, jesteśmy akurat wśród nich, wchodzi sobie w wyszukiwarkę Mubi, wpisuje wszystkie parametry auta, wyskakuje najlepsza oferta. I pamiętajcie, na hasło Strong Ekipa 150 zł zwrotu cashbacku. Także zapraszamy, wszystko tutaj w linku. I zapraszamy do oglądania odcinka. Udanych zakupów na Mubi.
Witam Państwa, witam naszych widzów. Teraz Konrad Karwat będzie parkował. Że będziesz parkował.
Co tam pierdolisz, chciałem zapytać się.
Mówiłem, że będziesz parkował.
I bardzo dobrze powiedziałeś, że będę.
Że się zejdzie cały odcinek, jak będziesz parkował. Dobrze, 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 dużo, dużo. Powiem ci, <laughs> nieźle parkuje. 7 razy, co zaparkował tyłem. Nie obstrąć drzwi w tym Maździe. Dzień dobry. Tak, to ja jestem, tak, tak, tak. Słychać tylko tych z mikrofonem, proszę Państwa. Welcome to the jungle, mister in... Jak jest zielony po angielsku? Green. Koszula jak jest? Assalamu alaikum.
Ja się chciałem dzisiaj zapytać, czy dzisiaj jest jakiś smerfny dzień?
No tak. Ty właśnie, dlaczego ty nie masz ubrań firmowych? Chciałem się zapytać.
To jest moja stylizacja na dziś. Ty o stylizacjach to raczej się nie powinieneś wypowiadać, tak ci powiem. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy z mikrofonem, ponieważ każdy z nas odda 5 konkretnych pytań do ludzi! Dzisiaj mam bardzo dobry humor. A wiecie, dlaczego mam bardzo, bardzo dobry humor? Dlatego, że jestem tak zmęczony chodzeniem, ćwiczeniem i tym wszystkim, że już mi jest wszystko jedno po prostu. I oprócz tego jeszcze dzisiaj Krzysiek na grupie naszej wstawił zdjęcie, jak się zamknął sklep jakiś tam, ponieważ człowieka nie było w Polsce stać na ogrzanie tego sklepu, na zapłacenie podatków. I z drugiej strony jestem bardzo przygnębiony tym faktem i rozważam po prostu, żeby się spakować cały pinkiel, posprzedawać wszystko, co posiadam i wyjechać za granicę. I nie żyć w tym.
I jednym słowem, wracasz do swoich.
Może nie do swoich, ale gdzieś, żeby nie patrzeć na to, co tu się dzieje. Nie, tak poważnie wam powiem, tu nie ma co się śmiać. To, co się dzieje w naszym kraju, to jest po prostu skandal. Ludzie nic z tym nie robią, a uwierzcie mi, że za rok, za dwa będzie jeszcze gorzej. Jeszcze gorzej. Powtórzę to jeszcze raz, będzie jeszcze gorzej. Dopóki Polacy się nie obudzą i coś z tym nie zrobią, to panowie będzie coraz gorzej. No tak wam powiem, no.
Jest dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Nie jest dobrze, nie dobrze, nie dobrze, nie dobrze, dużo drogo. Dobra, jedziemy z ekipą z pytaniami. Jakie pytania?
To pytania to każdy sam sobie musi wymyśleć, nie?
Ja jadę po prostu, co ślina na język przyniesie.
Kurde, to można było zjeść coś później może, nie? Coś można byłoby zjeść później, nie? Coś zjeść.
Idziemy na burgera. To chodź, wejdziemy do manufaktury, zobaczysz buty. Ale te buty to będą te, co 3 lata wytrzymują, czy te co...
Ja muszę sobie zakupić jakieś buty, bo dobrze wiesz, że jedziemy i niedługo coś tam kręcić. I nie mam w ogóle żadnego sportowego obuwia. A te, co mam, to się, jak już powiedziałem w programie, się rozleciały, a te, które wytrzymują 3 lata, to nie ma tutaj tego sklepu. Niech każdy sobie wejdzie i zobaczy buty Lowa, ile wytrzymują. To są wojskowe buty, no.
Także polecamy buty Lowa. Cześć dziewczyny, oglądacie nas w telewizji? Fajnie jest, dobra, elegancko.
Jestem dzisiaj jak Papa Smurf. Papa Smurf! Ja mam też do ciebie pytanie. Co sądzisz o cenach węgla w Polsce?
Mam prośbę śliczną, bo mój wujek jest państwa fanem. Olbrzymim, ma kurtkę, nie kurtkę, bluzkę bębniarza. I czy moglibyśmy pozdrowieńka nagrać?
Dobra, dzisiaj mam dobry humor. Kogo ma bębniarz pozdrowić? Tylko że już nie jestem bębniarzem, bo niedużo ze mnie zostało. Pozdrawiam Piotrka z ABUS, siema, bębniarz. Oryginalny, ten jedyny prawdziwy, taki prawilny. Hej. <laughs> Macie, to będziemy się zamieniać mikrofonem, będzie śmiesznie. Będziemy sobie ten, o, co to jest? Dr Martens. Ty chciałeś buty, tu wytrzymują w Martensie, to buty z 5 lat wytrzymują. A może metalowe? <laughs> To wytrzymają już naprawdę długo. Takiego kajfasza metalowego, zanim rdza zje, to tylko trochę ciężko by już miał chodzić, bo metalowy taki 46, to podejrzewam, że tak z 5,5 kilo jeden, albo z 15. <coughs> Dzisiaj będą jaja, bo mamy trzy gęby. Moja najbardziej rozgadana, a mamy jeden mikrofon i musimy się dzielić po prostu mikrofonem.
To proponuję, żeby każdy zadał po trzy pytania i tak będzie najłatwiej. Dawaj, łap sobie kogoś.
Tak, o tych butach pogadaj trochę.
Może byśmy... Znalazłem ci buty. Takie. Dzień dobry. Mam do pani pytanie, jaki czas mogą te pani buty wytrzymać?
No, wytrzymują rok.
No to już jest dużo.
Nie, to się nie kwalifikują, bo buty muszą wytrzymać minimum 3 lata.
No przepraszamy za zamieszanie, idziemy dalej.
To poczekaj, to będziemy tak gadać, bo...
Tak, barany.
Mi się podoba taki chaos, ja jestem mistrzem zamieszania, mistrzem chaosu. Siemano. Widziałeś, kultura osobista. Poczekaj, tu pytanie. No przecież zapytałbym się tych starszych ludzi, na przykład PiS czy PO, ale będzie zaraz awantura, nie? Pytań nie będę za wiesz, może... Halo, halo? Siema. Siema! O, poczekaj, fajna kapota, fajna kurtka. Damska czy męska? Siema. Dobra, chłopaki, szybkie pytanie do was, nie? Za co uwielbiacie Abusa ze Strong Ekipy?
Za poczucie humoru.
Elegancko, to mi się podoba.
A, no może.
Za ten wielki biceps.
Tak, może być.
Dobra, chłopaki, tak na szybko powiedzcie nam, co u was słychać i lecimy dalej.
A no umiem bardzo, bardzo dobrze słuchać.
Mikrofon, dawaj, dziel mikrofonem.
No i bardzo czuję się, że was spotkałem dobrze.
Czemu w szkole nie jesteś o tej godzinie?
A bo wycieczka mamy.
Wycieczka szkolna, a gdzie jest wasza pani wychowawczyni? Albo pan? A nie ma, wsiąkło ją. No nie, dobra, zamiast was pilnować, to gdzieś poszła. Może kogoś poznała w sklepie, w przebieralni jest ten, siarabarak. <laughs> Dobra, chłopaki, pozdrawiam was sympatycznie, widzimy się na kanale. Dziękuję bardzo. Everybody płyta pilśniowa, hej. No i właśnie o to chodzi, ja cały czas mówię, tą Strong Ekipę robimy między innymi dlatego, że są takie dni jak dziś, że po prostu nasze gęby, nasze facjaty dają ludziom radość i to jest najważniejsze, na tym też nam zależy, itd. itp. Trzymajcie się, dzieciaki, wszystkiego dobrego. A czy jest to zgodne z konstytucją? Na prywatnym terenie jesteśmy, tak? No dobra, no to się ukręcamy stąd, wiesz, chcieliśmy coś fajnego zrobić dla ludzi ogólnie, ale jeżeli się nie da, to ja tego nie rozumiem, ale rozumiem, no niech ci będzie. Dobra, trzymaj się, wszystkiego dobrego, cześć. Także słuchajcie, musimy spierdać stąd, bo
Wygnali cię, kurwa, z galerii. Jak się, powiedz tak, jak się czujesz z tym, że zostałeś wygnany z galerii?
Słuchaj, normalnie, jestem po 40, no to go nie, za to, co on powiedział do mnie, no to go nie rozszarpałem po prostu, tak? Po prostu jestem cywilizowanym człowiekiem, już poczekajcie, muszę tą kurtkę. Ej, słyszysz? Muszę tą kurtkę zobaczyć. Dzień dobry. Przepraszam, ta kurtka jest męska czy damska? A nie ma takiej męskiej? A nie wiem, po co ja do tego mikrofonu mówię w ogóle, ale... Tak, ale co, nie ma tej kurtki męskiej. Fajna jest. Dobra, dzięki, trzymajcie się. Poczekaj, jeszcze te spodnie zobacz. Musimy a na tym, a dobra, na powietrzu można? Można, na powietrzu na pewno można, no bo to czy też teren prywatny?
Jeszcze jakiś wyjątkowo dobry humor pan ma.
Ja dzisiaj to po prostu, słuchaj, ja ogólnie jestem sobą, jak mnie nic nie denerwuje, nic nie tego. Dzisiaj sobie zrobiłem taki dzień po prostu luzu. Nie idę na siłownię, przyjechałem sobie zrobić odcinek. Nie będę chodził dzisiaj 10 km, jestem po prostu zmęczony. Później biorę dzieciory na basen, jadę i czuję się fantastycznie! <laughs> Cześć przyjacielu, mam do ciebie pytanie. Oglądacie Strong Ekipę? Antonio.
Mój tata ogląda, ale ja nie.
Twój tata ogląda.
Tak.
Pozdrawiamy serdecznie, serdecznie tatę Antonia.
Pan Krzysztof jest dzisiaj zły.
Nie, nie jestem zły.
Mieliśmy osoby do wywiadu, ja znalazłem. Panie Krzysztofie, jak się panu żyje w Polsce?
No jak się żyje w Polsce? No ciężko się żyje w Polsce, no, chyba jak każdemu.
Co pana najbardziej wkurza? Tak najbardziej, jednym słowem.
Co chwila, najbardziej? Niestabilność. Nie wiesz, na czym stoisz.
Czyli jest pan niestabilny.
Nie, ja jestem stabilny, a
Ale przed chwilą mi pan powiedział, że pan jest niestabilny.
no to słuchaj uchem.
Tak pan powiedział. Dlaczego pan tak powiedział? No ale dobrze, pan powiedział, że jest niestabilny.
Ja mówię prawdę.
Czyli pan mówi prawdę, że pan kłamał i pan jest niestabilny. Czyli jednym słowem pan nie wie, o co chodzi.
Nie wiem.
Stabilnie niestabilny. W Goggleboxie poruszałem temat rosnących kamieni, no nie? Ja nadal twierdzę, że kamienie rosną, nie? Zapytamy się ludzi, czy kamienie rosną? Co? Siemano, siemano, powiecie nam dwa słówka do mikrofonu? Oglądasz Goggleboxa? O, wariacie, to po imieniu mi powiedziałeś. Mordko, kamienie rosną?
Nie wiem, chyba nie.
Rosną. <laughs> To jest moja teoria z Google Box. Dobra, nie zawracam gitary, trzymaj się. Tu trzeba by znać języki obce, więc salam alejkum, my brother.
Siemka, dlaczego palisz papierosy?
Nie palę.
Palisz.
Nie.
Paliłeś.
Zdrowy życia styl prowadzę.
Przed chwilą widziałem, że paliłeś.
Nie.
Tak.
Nie.
Tam za tą żabą.
Nie.
Na materiale jest dokumentowany.
Nigdy nie zapalę.
Widział kolega.
Poczekaj.
<laughs> Nie no.
Nie mów! Nie mów, ja mam dwie wygrane w rekordzie. On nie ma.
Powiedzieć.
Ja powiem, wiesz co kazałem mu powiedzieć, jak mu ciężkie pytania zadawałeś, żeby się pierdol... Młody, i pamiętaj, musisz być odważny w życiu i śmiały zawsze, rozumiesz? Nie możesz się, wiesz, fajny wywiad. Dzięki, piona, do zobaczenia, pozdrów tatę. Pozdrawiamy tatę Mariusza.
Czemu, wie pan co, u nas zdjęcie z nim kosztuje 5 zł.
To 20 lat temu i był trochę mniejszy. <laughs>
Ale powiem panu, wiele się nie zmieni. Wyciskaliście razem?
Nie, on wyciskał, a ja stałem z boku. <laughs> Nie, no coś tam ciskałem, a on...
A, to nie ma pan udziału w ogóle. W którym roku to było?
O Jezu, kiedy to było? Poczekaj. 2000... Jeszcze nie byłeś strongmanem.
2001, drugi?
Drugi jakoś tak, nie?
Jaki pan miał rekord?
185. Czasami tak.
Słyszałeś jego teorię o rosnących kamieniach?
Nie, słyszałem, na razie się zatrzymałem na rzucaniu palenia.
A no to, znaczy to ogólnie powiem ci, że wiele ci nie ominęło, bo rzuca nadal.
Nadal, aha, czyli jesteśmy na
Zaczyna, tak, znaczy ostatnio rzucił, zaczął, znowu rzucił, znowu zaczął, znowu rzucił, znowu zaczął i teraz rzucił i zaczął.
Rzucił i zaczął, jeszcze dodam, że nie palił, ale palił dwa, bo tylko jak pił, to palił, a tak nie palił i wszystkim mówi, że nie palił, ale palił, teraz rzucił, ale pali.
Mam kolejnego tutaj gościa. Skąd znaleźć się Polska?
Nawijaj, nadążam. Jeszcze raz.
Skąd ty znaleźć się w Polska?
A skąd ja znalazłem się w Polsce? Moi rodzice poznać na studia. <laughs>
Ja myślę, że ciebie znaleźć gdzieś.
Nie, ja urodzić w Lublinie 1979, odbierał poród weterynarz. Ja być czekoladowy, ja dużo Nutelli zjadłem, wiesz, jak byłem mały. Przychodzi do restauracji trzech murzynów i mulat, przychodzi kelner i mówi, co podać? Najjaśniejszy panie. <laughs> Do mnie to mówił, bo ja jestem, pośród murzynów jestem najjaśniejszym panem. <laughs> Byku, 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 poczekaj, halo. Byku, czego słuchasz, powiedz mi? Czego słuchasz? Ja jestem fanem dobrej muzyki. W każdym klimacie się odnajduję, także być może nawet mnie nie zaskoczysz. Czego słuchasz?
Rok. Tak.
Jaka kapela?
Nie wiem.
A, bo ty nie Polak?
Jaś Kapela.
A, to sorry. To się nie dogadamy, bo ja też, wiesz, słabo mówię w innych językach. Trafiłem nie Polaka. Idzie, słuchawki na uszach i nie wie, czego słucha. No dla mnie to było dziwne, bo powiem wam szczerze, nie? Kogoś ze słuchawkami bym trzasnął, bo o muzyce pogadał. Przepraszam, halo, tutaj mogę dwa słówka z tobą? Przepraszam, mogę dwa słówka z tobą zamienić? Spoko, jakiej muzyki słuchasz?
Dziwki w Sosa Love Sosa.
O matko, to nie znam tego. Dobra, to było tak, hala dam se 6, uwaga daje. Nie zrozumieć w każdym bądź razie, no ale dobra, w każdym bądź razie śpieszyła się do roboty i czegoś tam słuchała. Dzień dobry panu. Dobra, czyli nas załatwiła ta klientka, poczekaj, ten słucha czegoś. Majster, pozwól na chwilę. Siemano, powiedz mi, czego słuchasz?
<laughs> To jest dobre pytanie. Czego ja słucham w tej chwili?
Jaka kapela? Bo ja mam bardzo wytrawne ucho, jeżeli chodzi o muzykę i jestem ciekawy.
Spotify'a. Jeszcze na... No.
Dobra, twój ulubiony zespół.
Mój ulubiony zespół? To jest dobre pytanie.
Jeszcze raz? Imagine Dragons. No coś kojarzę, ale to w każdym bądź razie nie moje czasy, ale Imagine Dragons kojarzę, oczywiście, jak najbardziej.
No nic.
Dobra, czyli mam po prostu uciekać i dać ci spokój. Miłego dnia życzę, trzymaj się. Mordo, jedno pytanko na szybko. Kto jest silniejszy, Xena czy Van Damme?
Van Damme. Nie wiem, kto to jest, ale dzięki.
Nie wiesz, kto to jest Jean-Claude Van Damme? Niemożliwe. To dzisiaj, słuchaj, dzisiaj twoje zadanie na dziś od Abusa, wpisz w YouTube'a Jean-Claude Van Damme albo w wyszukiwarkę Google i obejrzyj jego wszystkie filmy, będziesz bardzo zadowolony. Jak obejrzysz filmy z Van Damme, to nam po prostu napisz, jakie wrażenia, okej? Piona.
Obejrzę wszystkie filmy z Van Damme.
Powiem wam szczerze, nie? Chodź no przyjacielu tutaj, coś ci powiem. Filmy z Van Damme to są kultowe filmy, które powinieneś obejrzeć.
Na niejednym nawet się popłaczesz, jeżeli jesteś wrażliwą osobą, wiesz? Obejrzyj sobie te filmy, bo to co teraz jest w kinach, to jest chłam i szajs. Poważnie ci mówię. Van Damme, Stallone, Schwarzenegger to są nasze czasy. Chciałbym bardzo, żeby te czasy wróciły. Zerknij i napisz na Strong Ekipie, czy podsunąłem ci dobry pomysł, ok? Dziękuję ci bardzo, cześć. Pod tą budką jakiegoś wycześnika.
Siema dziewczyny, ja idę do was. Konrad nie chciał. Ze szkoły? Ze szkoły? Z teatru? Gracie w sztuce, czy... Co oglądałyście ciekawego? Oglądacie Goggleboxa? Kamienie rosną czy nie?
Oczywiście.
Brawo, brawo.
Patrz, zobacz, jaki uśmiech na jego twarzy. <laughs> Dobra, dzięki. No dla mnie ten kamień nie urósł, no ale wiesz, tu kolega hoduje, także wiesz, może urośnie.
Ewolucja 100, 200, 1000, 10 tysięcy lat, 100 tysięcy lat i kamień urośnie. No naprawdę, no poczytaj sobie o torwantach. O, czyli potwierdzasz moją teorię, tak? Ale to nie chodzi o te kamienie na nerce, czy tam wiesz, nie? <laughs> Znowu nas ochrona wyprasza, no i musimy niestety się zastosować. Nie no, twoją robotę szanuję, wiadomo, no co tam, nie będziemy dyskutować. Dobra, zwijamy się, nie? To trzymaj się. Dziewczyny, bardzo dziękujemy za te kilka zdań. Miłego dnia życzę ABUS i razem ze całą Strong ekipą. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, dziękujemy bardzo. Patrz, nie pozwalają nam tu nagrywać, zawsze jakaś reklama dla tej łodzi, dla tej manufaktury, czy tam coś, no nie, to nie pozwolą nam nagrywać, ja nie mogę tego zrozumieć. A co im to przeszkadza? Człowieku, co im to przeszkadza? No nie mogę tego zrozumieć, no. Dziewczyny, dobrą mam stylówę, bo tu się śmiali ze mną, nie? No, jest git, nie? Jak na takiego pana po 40, to nieźle wyglądam, nie? Jeszcze się odchudzę, dodam, że się odchudzam jeszcze. Łańcuch? Łańcuch jest bardzo, wiesz co, łańcuch jest bardzo dyskretny, ale historia łańcucha jest taka, że ja tu na tej blaszce, wiesz, ja nie jestem kajdaniarzem, tylko na tej blaszce mam swoje inicjały, no nie? I ksywkę. I dlatego to noszę, dostałem to od żony przede wszystkim na urodziny. Także ma to dla mnie wartość, wiesz, sentymentalną i...
Ja dodam jeszcze, jak wy nie wiecie, że wczoraj dostał mandat za posiadanie dwóch kij baseballowych. <laughs> Za noszenie broni w miejscu publicznym.
No takich kulosów jak ty to bym nie chciał mieć, uwierz mi. Dobra, dziewczyny, jeszcze raz wszystkiego dobrego. Chcemy coś się napić, coś zjeść czy coś? Tak? No dobra. Uwaga, a teraz czerstwy Krzysiek.
Słuchajcie, jedno szybkie pytanie. Czym się różni syrenka od krowy? Syrenka jak nawali, to stoi, krowa jak nawali, to pójdzie.
No słaby i niesłaby, bo to polega, żeby osiągnąć tą mega czerstwość, to nie? To było akurat dobre. Dobra, słuchajcie, jak zwykle was pozdrawiam, życzę wam wszystkiego dobrego, żebyście byli zdrowi, szczęśliwi, nie mieli zmartwień. Ogólnie sytuacja w naszym kraju, żeby się jakimś cudem poprawiła, bym sobie tego życzył. I jeszcze raz wszystkiego dobrego do was. Widzimy się na kanale Everybody Płyta Pilśniowa. Mówiłem to ja, Kevin Levrone is here. Dziękuję. Pozdrawiam sympatycznie.
Pamiętajcie, że zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, hej!
Pamiętajcie o sklepie internetowym Strong Ekipy. Pozdro.